Zobaczmy, co ciekawego ma do zaoferowania bohater naszego filmu, telefon Nokia Lumia osiemset dwadzieścia. Pierwszy atut to ekran AMOLED o przekątnej czterech i trzech dziesiątych cala i rozdzielczości osiemset na czterysta osiemdziesiąt pikseli. Zapewnia doskonałą kolorystykę i naprawdę głęboką czerń. Kolejny atut to ekran główny. Tutaj znajdują się skróty do najczęściej wybieranych aplikacji, takich jak telefon, wiadomości, Internet Explorer, poczta e-mail, sklep, kontakty, gry, Nokia Mapy, Nokia Nawigacja, Nokia Miasto w obiektywie, Nokia Muzyka, sprytne zdjęcie grupy, kalendarz, muzyka plus wideo, zdjęcia oraz Office. Jeśli chcesz przejść do listy aplikacji i ustawień, przesuń ekran w lewo lub dotknij ikonę strzałki. Aby wrócić do ekranu głównego, po prostu dotknij przycisk Start. Klikając w górną część ekranu zobaczysz informacje na temat poziomu sygnału sieci, stanu baterii, połączeń, Bluetooth, Wi-Fi i innych. Zobacz, jak łatwo dostosować ekran do swoich preferencji i na przykład ustawić inną kolejność ikon. Przytrzymaj przez chwilę wybraną ikonę i przesuń w dowolne miejsce na ekranie. Równie łatwo możesz też dodać do ekranu głównego nowy skrót do aplikacji. Wystarczy wybrać ikonę, przytrzymać ją, a następnie dotknąć opcję Przypnij do ekranu startowego. Ikona pojawiła się na liście ekranu głównego. Usuwanie ikon jest równie proste. Zobacz. Smartfon wyposażono w pakiet biurowy Office, dzięki któremu Twoje biuro będzie zawsze z Tobą. Masz tu do dyspozycji mobilną wersję programów Word, Excel czy PowerPoint, a dzięki usłudze dysku w chmurze SkyDrive wszystkie dokumenty możesz zapisywać i udostępniać w sieci. W smartfonie nie zabrakło miejsca dla znakomitej przeglądarki Internet Explorer w najnowszej wersji dziesięć. Nokia Lumia osiemset dwadzieścia posiada również zainstalowaną usługę klienta poczty elektronicznej, która pozwala odbierać i wysyłać prywatne i firmowe maile. Dzięki technologii N F C, czyli komunikacji bliskiego zasięgu, możesz łatwo przesyłać pliki do innego telefonu wyposażonego w N F C. Zobacz, jakie to proste. Wystarczy dotknąć obudowy drugiego telefonu. Kolejny atut tego telefonu to bezpłatna Nokia Nawigacja oraz Nokia Mapy, z którymi szybko odnajdziesz drogę do celu. A dzięki funkcji routera Wi-Fi udostępnisz bezprzewodowy internet innym użytkownikom.
Jeśli zgubisz swój telefon, skorzystaj z funkcji Znajdź mój telefon, a jeśli nie możesz go odzyskać, zdalnie zablokujesz wszystkie dane lub po prostu usuniesz je z telefonu. ośmiomegapikselowy aparat z obiektywem Carl Zeiss, podwójną lampą L E D oraz funkcją nagrywania w jakości Full H D doskonale sobie radzą nawet w trudnych warunkach oświetleniowych. Jak widzicie, nowa Lumia osiemset dwadzieścia to funkcjonalny smartfon z mnóstwem aplikacji, przydatnych wtedy, gdy pracujesz, jak i kiedy masz czas na rozrywkę. A solidna obudowa i wysoka jakość wykonania sprawiają, że tym smartfonem będziesz cieszyć się naprawdę długo. Masz ochotę na więcej? Zobacz także mocniejszą wersję Nokii Lumii osiemset dwadzieścia, model Nokia Lumia dziewięćset dwadzieścia. Znajdziesz go na naszej stronie w w w kropka mojtelefon kropka info.